Witajcie. Jeśli chcecie odinstalować aplikację w Windowsie 11, to już Wam pokazuję, jak możemy to zrobić. Po pierwsze musimy otworzyć Start. Następnie wybieramy ustawienia. A teraz wybieramy aplikacje. Klikamy w aplikacje i funkcje. I w tym miejscu znajdziemy listę wszystkich aplikacji, które są na naszym komputerze. Ja na przykład odinstaluję aplikację o nazwie Sticky Notes. Znajduje się ona w tym miejscu. Musimy kliknąć w te trzy kropki, wybrać odinstaluj i następnie potwierdzić, klikając na przycisk odinstaluj. Teraz musimy chwilkę poczekać. I jak widzicie, aplikacja ta została usunięta z naszego komputera. Teraz jeśli wejdziemy sobie w pole wyszukiwania i będziemy próbować ją odnaleźć, nie będzie ona dostępna na naszym komputerze. Tak więc, jak widzicie, jest to całkiem proste. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzu. Jeśli film Wam pomógł, zostawcie polubienie oraz będzie nam miło, jeśli zostawicie subskrypcję na kanale. Do usłyszenia.